No to lecimy, czwóreczka. Skoczek F trzy, zagramy jakiś otwarty debiucik tym razem. No elo, elo, elo. Jak tam wczorajszy trening z Jaskułem? No możemy coś potrenować, czemu nie? Akurat dzisiaj mam trochę więcej czasu. tysiąc pięćset wbite? No jest. To jest taki fajny, kąśliwy wariant z hetmanem na H pięć, jak on zrobi roszadę. A F cztery jest słaby, bo gramy G trzy. I on ma tutaj taki... Znaczy, no tam komputer gdzieś pokazuje, że to się wszystko trzyma. Pytanie, czy Waldek... Oto Waldek jakiś. Znowu ro-, z Polakiem, rodakiem gramy. <laughs> Słuchaj, zawsze możemy po prostu się poznać i coś po-, pogadać. Hmm. Bicie, bicie. Coaching nie zawsze wygląda w taki sposób, że musimy Bóg wie jak pompować tę grę. <clears throat> Zwłaszcza moje coachingi. Najczęściej to jest zabawa pod dymy. Przechylić jakąś połóweczkę. Kurczę, no. No wiesz. <laughs> To brzmi jak dobry plan. To brzmi jak bardzo dobry plan. Poszukiwań zamarketowych? Matko Boska, co, cóż to są za poszukiwania? Ja wyznaję zasadę, że człowiek uczy się całe życie. Tutaj są w ogóle bardzo fajne patenty ze skoczkiem na E siedem. Tylko on teraz ma hetman F cztery. Więc musimy przygotować się i tu wieżą podejść. W następnym zaraz możemy G pięć grać. Jak zagra H sześć, to to H cztery. No jasne, spoczko. Wyślij zapro. Akurat widzowie mówili, że ty, Patiro, normalny chłop jesteś. Bo ja nie lubię takich, wiesz, ludzi, którzy mają tylko dwa zwoje mózgowe maksymalnie.
Nie jest toksyczny? Uuu, to jak nie jest toksyczny, no to lipa. To co, to co my będziemy robić, jak nie jest toksyczny ten gracz? Jo, w dupia. Ale pozycja. Jak zbiję, to muszę hetman F. Po śmietnikach będziemy łazić? Kurde. No, żeby było dobrze, co nie? Żeby było śmiesznie, ale estetycznie. Okej. On fajnego hetmana ma, szczerze mówiąc. Zbijemy, no bo jak zagra F pięć, to bicie i atak z osłony wieżą, więc luźno. To już, już go lubię. Jeżeli taką akcję odstawił, to już gościa lubię. <clears throat> Merytoryczne szachy w kościele. Czy najlepsze jest to, że w tej pozycji my mamy równą ilość pionów w sumie. Pach, pach. A ten jego hetman trochę wyłączony z gry. Gorzej, że ma jakieś wieże H osiem przebrzydłe. No dobra, a co jak zbije? Bo nie widzę. Co jak zwiążę?
Tak jeszcze wymyślił. Wariatuję. No, wieża G trzy wygląda spoko, z groźbą wieża H trzy. Szaszek. No i jak on to zagrać? Jeszcze wieża G cztery ma? Ludy kochane. Jak ja się, jak mnie się chce śmiać, jak takie pozycje jeszcze jakieś tam śmierdzące wieża G cztery sprawiają, że się trzyma. Mm. Ale chyba go i tak dojeżdżamy. <clears throat> Nie wiem, w którym momencie. Ale G G. Zwariowana giera.